A oto punkt widokowy Quy Nhon. Podejście zajęło nam, jest siódma dwadzieścia, wyszliśmy o piątej pięćdziesiąt mniej więcej. E, półtorej godziny.
No.
Mniej więcej jakieś. Ale no nie powiem. Ja. <laughs> A no bo to jest radar w ogóle. A to nie jest punkt widokowy. Dobrze, że sprawdziliśmy wcześniej na Google Maps, co to jest dokładnie.
A sprawdzałem, ale myślałem, że da się wejść.
Też miałem taką nadzieję. Może się da, jakby. Zobaczymy jeszcze. No chociaż na tą wieżę, nie? No, ale wyjść, wyjść, jak mówiłem, półtorej godziny. Ale to były półtorej godziny w bólu i cierpieniu. Bo... No bo ciepło.
Ale na chwilę nie było wyrównań.
I taki cały, jakby stały kąt mocny nachylenia. Więc dystansowo to było jakieś cała trasa, jakieś sześć kilometrów od hotelu. Ale pięć kilometrów było pod takim, no takim hardym już nachyleniem.
Znaczy, pierwsza połowa. Po połowie weszliśmy na tą szutrową drogę.
No.
To taki plus minus pół droga. No i z tamtego momentu mieliśmy jeszcze czterysta metrów do góry ponad.
No. No, restricted area. O, i na harmonice grają. Więc idziemy teraz, idziemy do tego drugiego punktu, nie?
Trzeba zobaczyć, czy to jest ten...
Tam jest jako taki punkt chyba, że jest widoczek na mapce. I to jest chyba przy tamtej wieży czerwonej. Tam, tam, tam.
No tak jak w Polsce jest prawie druga, a Karolina nie śpi.
Pozdrawiamy Karolinę.
Pokaż, jakiego które.
Masz mapy?
No. Teraz w tym momencie jesteśmy na punkcie widokowym.
Mm.
A następny jest tu jeszcze z trzy kilometry dalej.
Czekaj, poczekaj, poczekaj. A to mi pokazuje jeszcze tutaj.
No to...
Taki.
No tam podejść.
Zaraz ci pokażę nam.
Nie, bo ten Google Mapsowy to jest...
Nie, tam. Co?
Miałem what the fuck, ty powiedzieli, że chcesz iść do drugiego punktu i jakie to...
Nie, nie, nie tego, nie tego. Ja pokażę ci potem. A wam wrzucę na po prostu screena. Bo naprawdę zacznę edytować ten content co, co ten i, i go łączyć. O, a takie widoczki.
Dobra, i w dźwięku melancholijnej harmoniki idziemy tam, a ja sprawdzam mapsy, żeby Krzysztof mnie nie zjadł. Do zobaczenia.
Siema.
Punkt widokowy jednak był tam przy tym radarze, ale jak się przejdzie jakieś następne pięćdziesiąt metrów, no może sto, to jest takie zejście ze ścieżki tutaj i można sobie wejść tutaj na taki duży kamienik i on jest fajny. I jest tutaj, nie wiem czy dobrze widać, ale coś tam widać. Jest widok na całą zatokę. Naprawdę jest to piękny widok. I myślę, że, że wschód i zachód słońca będą tutaj.
Głównie wschody, bo wschód jest tam.
Wschody, no wschody są tam, zachody będą za nami.
A zachód jest na tamte góry.
Ale, ale wschód słońca będzie tutaj tak ładny, że naprawdę jakby ktoś podróżował po Wietnamie. A, widzisz? Nasz kanał y, wietnamskich vlogerów będzie wreszcie dawał jakieś porady turystyczne.
Ty, ale to w ogóle nie jest chmura, to jest mgła nad miastem. To jest smog albo mgła.
W sensie, no tutaj to już jesteśmy tak trochę też na wysokości chmury. Szczerze.
No po prawej jest, patrz.
No, ale no popatrz, jak popatrzysz w lewo, no to chmury tutaj już takie, ten.
Ale patrz na przykład od morza, jak idzie tam chmura.
No, nad, nad tymi.
I mgła jest nad całym miastem. Jak czysto, to się możemy chwilę poczekać.
No, więc, no może to ucieknie.
No.
Tam widać statki, jak pływałem takie małe tam, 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 tam.
I ten duży.
To są takie wielkie kontenerowce tam. Tam gdzieś są takie mniejsze.
No, wielki kontenerowiec jest tam.
Ale tamten to jest, tamten to jest bydle. No, ale
A ten po lewej, ten taki półwidmo, to jest w ogóle bydle.
po lewej?
Po, te widzisz ten duży?
A, widzę tam, no jest, ale tego to, to mój telefon nie włapie. Niestety, to daleko i ten. No, ale podsumowując, jakby ktoś był w Quy Nhon, to trzeba wstać, naprawdę warto wstać o trzeciej, przekabacić się pod te, te parę kilometrów w górę i, i to nie jest łatwe podejście, bo koń jest mocny i ewentualnie można skuterem, ale to taki skuter, myślę, że potrzebna byłaby sto dziesięć, sto dwadzieścia.
To ja wstać o trzeciej. Grab tu dojeżdża chyba.
Grab tu dojeżdża?
Wydaje mi się, że tak.
Ha!
Są dwa problemy. Po pierwsze, mgła się rusza. Po drugie,
Nie jest na stronę, co w naszą stronę.
nie. Słońce wychodzi za chmur.
No, ale słońce zaraz może ten. Zaraz przyjdzie druga chmura i będzie git. Zobaczymy. No.
Ale wycieczkę uznajmy za sukces.
No.
Łatwo nie było, ale sukces. A, i, i zabierzcie ze sobą wodę, jak będziecie wchodzić, bo ciężko, ciężko. Myślę, że co najmniej litr, jak nie dwa. Przeżyliśmy! I tak jakby ktoś był ciekawy, to tam byliśmy. Tam, tam na górze, tam do licha. A teraz szukamy skuterów. I próbujemy y, się nie zabić. A, i odpowiadamy na wszystkie hello, hello od tutejszych, głównie dzieci, ale też osób starszych.
Widać.
Nie, kilka, kilka osób starszych.
Wczoraj starsza pani z domu wykrzyczała chyba hello. Znaczy w sumie do nas.
O, o, ładny stół. Dobra, to do widzenia.
Tình yêu dễ nhưng kiếm thật khó, mồ hôi rơi nước mắt mặn đắng, chịu gió sương đông sang buốt giá, lại chợt muốn gió xuân nhẹ qua, khói thuốc kia chẳng bôi khổ đau, chén rượu cay tổn thương càng sâu.